Każdy z nas spotkał kiedyś w grze kogoś, kto wydawał się być zwyczajnie zbyt dobry. Trafiał przez ściany, poruszał się nienaturalnie szybko, serwował headshoty z niemożliwych pozycji. Zgadza się. W dzisiejszych czasach cheaty to prawdziwa plaga. Choć mamy więcej zabezpieczeń, które nas przed nimi chronią, to jednak cały czas powstają też kolejne obejścia i skrypty, a same systemy zabezpieczeń nie są przecież idealne. Ale jak właściwie działają cheaty i jak działają systemy antycheatowe, dowiecie się z dzisiejszego materiału. Każda gra ma swój mózg, czyli kod, który mówi, co i jak ma się wydarzyć. Przeciwnicy biegający po mapie, to jak strzela twój bohater, z jaką szybkością ubywa amunicji z paska, wszystko to jest kontrolowane przez dane zapisane w pamięci komputera. Twórcy cheatów analizują gry w poszukiwaniu luk. Luki w kodzie źródłowym to wszystkie błędy, niedoskonałości i słabości w kodzie, które mogą być wykorzystywane przez graczy do nadużyć. Przez graczy, a w szczególności przez osoby tworzące cheaty. Te niedoskonałości mogą wynikać z błędów logicznych, ze złej implementacji mechanizmów bezpieczeństwa albo z pominięcia istotnych weryfikacji po stronie serwera. W kontekście cheatów luki te umożliwiają manipulowanie mechanizmami gry lub uzyskanie nieuczciwej przewagi. Na przykład algorytm odpowiedzialny za hitboxy może mieć zbyt uproszczone obliczenia, co pozwala graczowi trafić przeciwnika nawet wtedy, gdy rzeczywiście go nie trafił. Cheaterzy używają narzędzi takich jak debuggery, czyli rozwiązań programistycznych, które umożliwiają analizę działania kodu programu podczas jego wykonywania. Pozwala to między innymi na śledzenie działalności programu krok po kroku, modyfikowanie i przeglądanie zawartości pamięci RAM. Często również używa się inżynierii wstecznej, która jest procesem analizy oprogramowania w celu zrozumienia jego działania, struktur danych, zależności i algorytmów. Pozwala to osobom trzecim zrozumieć, jak działa gra, a następnie tworzyć modyfikacje, które wykorzystują jej słabości. Niektóre cheaty działają w czasie rzeczywistym, na przykład modyfikując dane w pamięci RAM komputera. Inne natomiast bazują na skryptach, czyli automatyzują pewne czynności w grze. Rozłóżmy to na czynniki pierwsze.
Look closer.
Kody wpisywane w grze. To oczywiście klasyka gatunku. Wpisujesz kod w czwartych Heroesach. W czwartych? W trzecich.
I wszystkie budynki pojawiają się w twoim mieście w mgnieniu oka. Geneza powstania takich cheatów jest zazwyczaj bardzo prozaiczna. Twórcy zostawili sobie ukryte przyciski w grze, aby ułatwić sobie życie na etapie jej testowania. Pozwala im to skrócić czas potrzebny na dotarcie do elementu rozgrywki, który właśnie chcą wziąć pod lupę. W końcowym etapie prac nad grą kody powinny zostać usunięte z silnika gry, ale sami wiecie, jak jest. Modyfikacje plików gry. Niektóre cheaty polegają na grzebaniu w plikach gry. Masz plik config, a w nim zapis player health sto. Zmieniasz to na player health dziewięć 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 dziewięć, a twój bohater staje się chodzącą fortecą.
I am invincible!
Trainer to program, który działa w tle, monitorując pamięć gry i mówiąc: nie pozwól, żeby liczba pieniędzy gracza spadła.
Fellas, look what I found in my pocket! Look!
To takie osobiste centrum malwersacji, w którym wystarczy wcisnąć jeden przycisk, aby niczego ci nie brakowało. Aimboty, wallhacki, speedhacki. To cheaty typowe dla gier multiplayer, w szczególności dla F P S-ów. Aimbot automatycznie celuje za ciebie. Najczęściej celem jest głowa twojego oponenta. W skrócie strzelasz jak John Wick, choć w rzeczywistości ledwo kontrolujesz myszkę. Aimboty wykorzystują różne metody, aby zdobyć informacje o przeciwnikach w grze.
I will find you, and I will kill you.
Mogą odczytywać dane o pozycjach, ruchach przeciwników, a także ich stanie zdrowia bezpośrednio z pamięci gry. Jest to jedna z najczęściej stosowanych metod. Inną z metod, dzięki którym aimbot identyfikuje przeciwników, jest analiza modeli trzy D oraz ich reprezentacji w grze. Ta technika nie polega na bezpośrednim odczytywaniu danych z pamięci gry, ale na analizie grafiki, którą widzimy na ekranie. Jest to podejście bardziej dyskretne, ale technicznie wymagające. Wallhack pozwala ci widzieć przez ściany.
And also see the squad of soldiers in the next room. You won't need it.
Dzięki niemu nic cię nie zaskoczy. Widzisz ruchy swoich przeciwników, jesteś w stanie ich zaskoczyć albo ewakuować się podczas zmasowanego ataku. Wallhacki najczęściej działają poprzez odczyt i manipulację danych zmagazynowanych w pamięci gry. Wiele gier przechowuje dane o pozycjach wszystkich uczestników gry w pamięci RAM, nawet jeśli są oni niewidoczni dla gracza. Wallhack odczytuje te dane, ignorując zasady widoczności. Oprogramowanie wallhacka przetwarza odczytane dane i dodaje dodatkowe elementy wizualne, jak na przykład obrys postaci. Speedhack, jak sama nazwa wskazuje, sprawia, że twoja postać zaczyna poruszać się z prędkością światła, ignorując normalne zasady gry.
Speed.
I am speed.
Może wpływać na ruch postaci, animację, czas akcji, a czasami nawet na całkowity przebieg rozgrywki. Mechanizm ten jest osiągany poprzez manipulację zegarem gry, procesami w pamięci lub przesyłanymi danymi sieciowymi, dzięki czemu twój bohater staje się praktycznie nieuchwytny dla innych graczy. Glitche i exploity. Exploity to świadome wykorzystanie błędów, niedopatrzeń lub niezamierzonych mechanik w grze w celu uzyskania przewagi lub osiągnięcia konkretnych efektów. Exploity zwykle wynikają z luk w kodzie gry, które pozwalają graczom na wykonanie czynności niemożliwych w normalnych warunkach. Na przykład uzyskanie nieskończonych zasobów złota czy innego surowca poprzez wykorzystanie błędów w ekonomii gry online. Glitche to nieprzewidziane błędy techniczne w grze, które mogą wynikać z niewłaściwego działania silnika, kolizji pomiędzy obiektami czy niepoprawnych interakcji pomiędzy elementami środowiska wirtualnego. W przeciwieństwie do exploitów, glitche nie wymagają znajomości kodu gry i mogą wynikać z zupełnie przypadkowych działań gracza. Dlaczego powstają cheaty do gier? Twórcy cheatów to nie są biedni nerdzi siedzący w piwnicy. To biznesmeni. Serio. Ten rynek generuje takie przychody, że mógłby sfinansować spin-off Gry o Tron bez tych wszystkich smutnych zakończeń. Cheaty można kupić na forach, w dark webie, a czasami nawet na stronach przypominających promocje z Allegro. Najlepsze cheaty to teraz subskrypcje premium. Płacisz miesięcznie i dostajesz regularne aktualizacje. Netflix mógłby się od nich uczyć. Jest też druga strona medalu, czyli ludzie cheatujący nie dla osiągnięcia własnych korzyści majątkowych, tylko dla zabawy albo z frustracji, gdy poziom w grze okazuje się dla nich zbyt trudny, albo kiedy nie mogą osiągnąć wyższej rangi w rozgrywkach sieciowych. Jak twórcy walczą z cheaterami? Na całe szczęście twórcy nie są bezbronni w tej sytuacji. Mają swoje tarcze antycheatowe, które nas maluczkich mają chronić przed tym całym złem. Możesz je sobie wyobrazić jako Avengersów w walce z armią oszustów.
Assemble.
Typy ochrony, aktualizacje do gier. Najbardziej podstawowym narzędziem obrony przed cheaterami są patche do gier, czyli aktualizacje. Możemy o nich myśleć jako klasycznym łataniu dziur w płocie. Kiedy twórcy tylko jakąś wykryją, natychmiast naprawiają ją przy pomocy stosownego update'u. Zgłoszenia społeczności. Wiele gier sieciowych dzisiaj posiada stosowne narzędzia, abyśmy mogli sami obejrzeć powtórkę i zaraportować gracza. Jeśli taki delikwent zbierze odpowiednią ilość raportów, admini wysyłają gagatka na szubienicę.
First time.
Antycheat software. Programy takie jak Easy Anti-Cheat czy BattlEye skanują pamięć Twojego komputera w poszukiwaniu niecodziennych działań. To taki Sherlock Holmes, który grzebie w pamięci Twojego komputera, szukając niedozwolonych modyfikacji. Problem w tym, że oszuści są jak Moriarty, zawsze o krok do przodu.
You really think you're the only one who can play this game?
A jak działają wspomniane programy? Przede wszystkim muszą mieć dostęp do różnych procesów systemowych, tak aby móc wykryć oszustów manipulujących pamięcią gry, zmieniających jej pliki albo używających zewnętrznych aplikacji. Do tego celu programy antycheatowe muszą działać w tle jako osobne procesy w systemie operacyjnym, tak aby monitorować zarówno grę, jak i inne uruchomione aplikacje. Antycheat działa w sposób niezależny od samej gry, co pozwala mu na wykrywanie oszustów, którzy próbują manipulować pamięcią gry bez ingerencji w samą jej strukturę. Cheaty A I kontra antycheat A I. Cheaty A I oraz antycheat A I to nowe stadium wojny z cheaterami. Napędzane sztuczną inteligencją pirackie aplikacje uczą się omijać zabezpieczenia poprzez na przykład naśladowanie ludzkich ruchów i zachowań. W odpowiedzi systemy antycheatowe A I muszą analizować stale nowe dane, aby nadążyć za coraz bardziej zaawansowanymi oszustwami. Antycheaty A I często wymagają zaawansowanego monitorowania systemu, co może budzić kontrowersje związane z prywatnością graczy, w tym analizowanie ich systemu lub przechowywanie danych biometrycznych. Cheaty A I próbują to wykorzystać, działając w sposób, który jest trudniejszy do wykrycia bez naruszenia prywatności użytkownika. Zarówno cheaty, jak i antycheaty będą korzystać z coraz bardziej złożonych sieci neuronowych, co może prowadzić do powstawania inteligentnych oszustów oraz zaawansowanych systemów ich detekcji. Cheaty z założenia nigdy nie miały być czymś złym. Miały pomagać twórcom w testowaniu ich produktu. Jednak w momencie, kiedy gracze odkryli luki w kodzie i zaczęli wynajdywać w nim kombinacje pozwalające na modyfikowanie rozgrywki, wszystko się zmieniło. Jeszcze w erze gier single player gracz w najgorszym wypadku sam sobie psuł rozgrywkę, zmieniając wyzwanie w zabawę. Kiedy pojawiły się gry sieciowe, w których sukces uzależniony jest przecież od indywidualnych umiejętności i doświadczenia, cheaty stały się ogromnym problemem, przez który niejedna klawiatura posypała się w drobny mak. Prawdą jest, że walka game developerów z cheaterami jest jak ciągły wyścig zbrojeń. Twórcy cheatów są jak hydra. Pozbędziesz się jednej głowy, a w jej miejsce odrosną dwie następne. Wejście A I do gry jeszcze bardziej komplikuje sytuację i będzie stanowić wielkie wyzwanie dla wszystkich, którzy chcą, aby rywalizacja odbywała się na uczciwych zasadach. A jak jest z wami?
Czy pozwalacie sobie czasem na mały boost umiejętności w grze? Jeśli tak, to w jakich tytułach? I analogicznie, jaki tytuł uważacie za najbardziej problematyczny w kontekście cheatów?
Don't even think about using autofire, or I'll know.
Koniecznie dajcie nam znać w komentarzach, a dla wszystkich zainteresowanych tematem na koniec mamy małe wyzwanie. Na stronie sklep N T T kropka P L wybrane peryferia Hiro kupicie teraz taniej z kodem cheater dwadzieścia pięć, które konkretnie? To już odgadnąć musicie sami. Spieszcie się, bo liczba aktywacji kodu jest ograniczona. Dzięki za wasz czas, grajcie z rozwagą, a przede wszystkim uczciwie. No, chyba że wolicie inaczej. W końcu mój pokój, moje zasady. My widzimy się w kolejnych materiałach z pokoju gracza.